Gryfów Śląski to niewielkie miasto położone w województwie dolnośląskim w powiecie lwóweckim. Miasto położone jest na Pogórzu Izerskim nad rzeką Kwisą i Jeziorem Złotnickim. Miejscowość została założona pod koniec XIII wieku przez księcia świdnicko-jaworskiego Bolka I. Centralnym miejscem i najbardziej atrakcyjnym w Gryfowie jest rynek z zabytkowym ratuszem. Jak podają źródła, pierwszy ratusz został tutaj wybudowany w 1276 roku. Pełnił on wówczas głównie funkcje handlowe. Kamienny ratusz w Gryfowie rozpoczęto budować w 1524 roku. W następnych latach został rozbudowywany. W późniejszych wiekach wielokrotnie spalony i odbudowany. Z dawnej świetności budynku pozostało kilka sklepień, potężny mansardowy dach i parę detali. Najciekawszym detalem jest kamienna tablica wykuta z okazji wzniesienia wieży w 1624 roku. Na środku tablicy znajduje się herb miasta przedstawiający rycerza w zbroi stojącego naprzeciw gryfa. Nad tablicą widać okno z kamieniarką renesansową przesłonięte gęstą kratą. Tutaj dawniej mieścił się areszt miejski. Na uwagę zasługuje również górny fragment wmurowanej w północną ścianę tablicy datowanej na 1777 rok i posiadającej inicjały IGHB. W 1929 roku spaliła się wieża ratuszowa. Przy budowie nowej zastosowano konstrukcję żelbetonową, która była jedną z pierwszych tego typu na Dolnym Śląsku. Na północnej ścianie ratusza znajduje się tablica odsłonięta w 1982 roku poświęcona żołnierzom polskim poległym na frontach II wojny światowej i kombatantom. Dla upamiętnienia faktu, że miasto otrzymało wodociągi w 1905 roku, ufundowano w 1908 roku kamienną rzeźbę z fontanną. Wykonana została przez berlińskiego artystę Arnolda Kuhne. Fontanna ma kształt kolumny, u podstawy której stoją cztery gryfy, symbole miasta. Jej szczyt zakończony jest flankami muru obronnego, zaś poniżej wykonany z brązu herb Gryfowa, Neptun i nimfa morska Nereida. Przy kolumnie są figury gryfowskich uczniów wykonane z brązu. Na rynku można też podziwiać mieszczańskie kamieniczki. To domy murowane z łamanego kamienia, zazwyczaj węższą ścianą szczytową, usytuowane od ulicy i ze względu na ograniczoną szerokość fasady rozbudowane kilku traktami w głąb parceli. Pierwsze kamieniczki tworzyły podcienia. Wygląd dzisiejszego miasta jest przede wszystkim wynikiem zmian, które zaszły w XVIII wieku.
Kamieniczki przybrały barokową formę. Zlikwidowano podcienia. Duży walor dekoracyjny miały zabezpieczające parter kute kraty żelazne w portalach i w oknach. W wielu kamienicach zachowały się bogato zdobione kamienne portale. Ogólnie rzadkim na Śląsku jest barokowy wykusz, obejmujący narożnik XVIII-wiecznego budynku u zbiegu ulic Bankowej i Felczerskiej. Pod koniec stulecia zrezygnowano z ozdobnego wystroju fasad, zadowalając się portalem sklepionym. Znajdujemy go w większości domów przy ulicy Felczerskiej i Bankowej. W rynku także warto zwrócić uwagę na zabytkowy kościół świętej Jadwigi. Świątynia pochodzi z 1512 roku. Została wybudowana w stylu późnogotyckim. Źródła historyczne podają, że kościół istniał już w roku 1252. W obecnej formie powstał on w roku 1512. W 1542 roku dobudowano wieżę, a w 1561 wieńczący ją hełm. W 1603 roku kościół częściowo spłonął. W 1612 roku został odbudowany. Kolejne przebudowy miały miejsce w 1694 i w 1697 roku. W roku 1928 odkryto dekorację sgrafitową pochodzącą z roku 1551, restaurowaną w 1964 roku.